W magazynie Speed dwa o zawodniku, który jest wielokrotnym mistrzem Polski w wyścigach samochodowych. Nazywa się Adam Gładysz. Jestem przekonany, że w tym sezonie będzie o nim głośno. Między innymi dlatego, że jako jeden z dwóch Polaków wystartuje w międzynarodowym Pucharze Scirocco w towarzystwie wielkich gwiazd, między innymi Carlosa Sainza i Nigela Mansella.
W swojej całej, można powiedzieć, karierze jedenastoletniej ścigałem się głównie samochodami marki Volkswagen, jak i zarówno grupy Volkswagen. Ścigałem się również Volkswagenem Golfem czwórką, Volkswagenem Golfem piątką w pucharze Volkswagen Castrol Cup, Volkswagenem Jettą, Seatem Leonem Supercopa, Audi A cztery superturystycznym i jeszcze kilkoma innymi samochodami. Czyli można powiedzieć, cała moja kariera jest związana z marką Volkswagena i z tą właśnie grupą.
Adam Gładysz pochodzi ze sportowej rodziny. Jego ojciec Janusz Gładysz to animator sportu samochodowego, a brat Marcin to wielki rywal z toru, z którym rywalizuje od wielu, wielu lat. Marcin w tym sezonie wystartuje Porschem, no a oczywiście Adam samochodem Volkswagen Scirocco.
Najnowszy model Volkswagena Scirocco o mocy dwieście sześćdziesiąt koni, yy, skrzynią biegów yy, D S G. Będzie się takich samochodów ścigało trzydzieści na każdych zawodach. Yy, Będzie wśród nas na każdych zawodach również jeździło pięciu V I P ów, kierowcy między innymi z przeszłością z Formuły jeden jak David Coulthard, Eddie Irvine, Mario Andretti, również Carlos Sainz.
Adama Gładysza zobaczymy również w Mistrzostwach Polski. Tym razem nie będzie rywalizował z bratem Marcinem, ale wystartują wspólnie w wyścigach długodystansowych, a samochodem ich będzie prawdopodobnie ten oto Volkswagen Scirocco wyposażony w potężny, znacznie mocniejszy niż w serialu międzynarodowym silnik.
Posiada moc trzysta siedemdziesiąt koni. Jest to samochód stricte zbudowany do wyścigów długodystansowych z dużym zbiornikiem paliwa o pojemności sto dwadzieścia litrów, również skrzynią D S G. Jest to samochód, myślę, będzie konkurencyjny całkowicie do Porsche'a.
Zrobiliśmy sobie taką, można powiedzieć, małą mini ligę, gdzie raz w tygodniu we wtorki zjeżdża, można powiedzieć, całe towarzystwo wyścigowe, między innymi Mateusz Lisowski, Karol Basz, Mateusz Rzucidło, Michał Zając też jeździ, mój brat Marcin i jeszcze wielu innych zawodników i ścigamy się po prostu dla zabawy, ale też trochę dla takiej rywalizacji, żeby ten okres zimowy dobrze przepracować i mieć trochę frajdy, a zarazem, żeby mieć dobrą formę na następny rok.
Wielka szansa i wielka frajda przed Adamem Gładyszem. Rywalizacja z takimi gwiazdami jak Nigel Mansell, Brundle czy Patrese to będzie przygoda życia, ale dla Adama najważniejszą sprawą w życiu ciągle jest rodzina i pewnie tak do końca pozostanie. Trzymamy kciuki za ten sezon, licząc, że często będziemy słuchali Mazurka Dąbrowskiego.